Czyje to będzie dziecko? Kochani, w dzisiejszym odcinku dowiemy się, kto będzie ojcem dziecka naszej głównej bohaterki, czyli Kate Red. Nasza Kate niegdyś była imprezowiczką, szaloną kobietą, która kocha alkohol, imprezy, przygodny, nieważne co, ale w końcu uznała, że koniec z tym, rzuca poprzednie życie i buduje nowe. Chce stworzyć rodzinę z wyjątkowym mężczyzną. Ale skąd ma wiedzieć, który mężczyzna jest tym wyjątkowym? Uznała, że uwiedzie sześciu mężczyzn, z którego jeden będzie miał ten idealny materiał genetyczny, żeby zostać ojcem jej dziecka. No ale jak ona ma sprawdzić, czy ten materiał genetyczny jest tym idealnym? Po prostu po kolei prześpi się z każdym z nich i zobaczy, z którym zajdzie w ciążę. Także kochani, nie ma co przedłużać, lecimy. To jest pierwszy kandydat, który nazywa się Blanca Girard. Mm, dobra, może być. Jakiś, nie wiem, Grzegorz Bocian, mówi do siebie. Nasz kochany Bob Pancakes po glow-upie miał zacząć nowe, fajne życie. Nie wiem, czy to jest fajne życie, no ale dobra. Jakiś tajemniczy Sławomir Szpilka. Kolejny Nicolas Santangelo. I ostatni z wybranych student Jakub Paliwoda. Dzień dobry, Jakubie. No to co? Ja myślę, że nie ma co przedłużać, tylko zabrać się do pracy. No, kochana, to by się już nie chce. Szykuj się na ostry wysiłek. Grubej rury. Z tym. Raz. Okej, pierwszy z głowy. Następny. Ty no wstawaj, dziewczyno, ty ona już usnęła, kochani. Budzimy się, hello! To nie koniec. Dobra, resetuję ją, nie ma co przedłużać. Ruchy, dziewczyno. Sama chciałaś. No, ona jest zmęczona. No słuchaj, kochana, taka praca. Taka praca. Tutaj mamy Grzegorza Bociana. Dobra. Bocian, że tak powiem, zaliczony, zestrzelony. Idziemy do Boba. Bob, postaraj się. Nie ma co przedłużać, kochani. Bez gry wstępnej lecimy. Bara, bara. I nara. Wstawaj. Dobra, tutaj z naszym misiem wleciało. Zaraz zobaczymy, co on w ogóle chował pod tym strojem misia. No ja już wiem, no. Nie będę ukrywać. Ona jest znudzona, no czyli się nie postarał. No a nasz miś, kochani, pod strojem chował, nie wiem, ciało Shreka można by powiedzieć, no ale dobra, nieważne. Lecimy, kochana, bo ty masz jeszcze połowę pracy przed sobą prakty- praktycznie. No ale dobra, lecimy. Ona jest strasznym śpiochem, kochani. Resetuj się, bo naprawdę nie zrobisz tego do końca dnia. I tutaj z tym. Hop. Nikola, zdajemy. Postaraj się o dziecko. Na szybko. Już naprawdę nie chce mi się tego robić. Ile można? Pod rząd. Ach, a co ono ma powiedzieć? No i nasz ostatni blondasek, który jest smutny, bo jest mu ciepło. Hop. Co? O! O nie, kochani, już nie mogę! Już nie mogę. Po którym? Po piątym. Już nie mogę.
Postarać się o dziecko. Czyli któryś z... Raz, dwa, trzy, cztery. Któryś... Jezus. Któryś z pięciu jest ojcem tego dziecka, także... Jesteś po prostu uratowany, nie musisz być alimenciarzem. Dobra, chodź tutaj. Pokaż nam się. Zobaczmy, czy ona na pewno jest w ciąży. Dobra, postawiłem jakąś nową łazieneczkę, proszę. Idź, zrób test. Zrób test. Jest, jest za dwoje. Oj, chyba, chyba nie jest zadowolona, nie wiadomo dlaczego w sumie. Tutaj już pierwsze mdłości się pojawiają, a ja muszę wywalić kogoś z rodziny, bo... No sorry kochani, ale ja nie będę grać tyloma simami naraz. I pierwszy w kolejce pójdzie Blondasek, bo no on na pewno nie jest ojcem. Także usuń z rodziny. A tutaj zobaczę, z kim ona ma najlepsze relacje tutaj przyjacielskie i romantyczne. Okej, romantyczne na pewno ma z tym, więc go zostawiam. Przyjacielskie widzę, że akurat ma z tym po kolei. A resztę może wylosuję w kole fortuny, bo nie chce mi się tutaj myśleć. Żeby... Dobra, kochani, ja tutaj mam koło fortuny już gotowe i let's go. Zobaczymy, kto z nami zostanie. To wiadomo, nic nie zmieni w fabule. Znaczy fabule zmieni, ale nic nie zmieni, jeżeli chodzi o ciąży. Ojciec zostanie taki, jaki został już. No, dobra, kręcimy tam. No. Chwila prawdy. Bob, czy to będzie Bob? Tak, kochani, to będzie Bob. Także resztę wywalamy i gramy. Let's go, gdzie oni są? Dobra, czekajcie. Ten zostaje, ten... O, Bob akurat jest w pracy, więc nie mógłbym go i tak wywalić. Dobra, czyli co? Gdzie to jest? Usuń z rodziny. No i ten kurde Shrek wypadł. Usuń z rodziny. No i co? Myślę, że znajdę im jakieś milsze lokum niż yy, baraki postawione na parceli. Zaczynamy nasze życie rodzinne. Tutaj Bob coś chce, nie wiem, dzwoni szef. Idź do pracy, Bob, ktoś musi zarobić na to dziecko. Bob ruchy. Bob po tym glow-upie, kochani, nie wiem, nadal jakiś dziwnie nieogarnięty. W sumie trochę nudy nasza Kate ma, więc niech ona może pójdzie doprawić to dziecko, wiecie. No, może być z nim. Boże, biedne dziecko, a ty co? Zazdrosny. Ojejku, ojejku, myślałem, że ty to tak na stałe. No niestety nie. Idź pobiegać, nie wiem, umyj się w deszczu. Powiem wam, kochani, nawyki to z człowieka nigdy nie odejdą. Kate, jak imprezowa była, tak imprezowa została, no, życie. Dawaj drina, panie, tutaj. Ty, gdzie jest mój drin? Co za pajac? Weź mu, wygarnij. Gdzie jest mój drinek? Czek, drineczek, no. Ach. Idź se zjedz, dziewczyno, bo naprawdę. Ty, no gdzie jest mój drink? Hmm. O, Bob, rozpal ognisko domowe. Zrób coś dla tej rodzinki. Dobra, jeszcze nawet drugiego trymestru nie ma, więc przyspieszę ten czas. Nie ma co się męczyć z chłopami. I tak dwóch stąd wyleci.
No trzeba przyznać, że glow up się udał, jeżeli chodzi o wygląd, bo z Boba się niezła dupeczka zrobiła. Jeszcze gotuje, laski na to lecą. Kate, dobrze wybrałaś. Zobaczymy jeszcze, kto się trafi ojce, ojcem. No, ale czuję, że to jest Bob. Mhm, czuję to w moczu, kochani. Ten to jest w ogóle jakiś, nie wiem, nieudacznik, Grzegorz. Shorty se założył, kolczyki, wariata struga. A dobra, może powiemy im w ogóle, na czym oni stoją, bo tutaj jest chyba dziwna sytuacja między nimi. Chodź tutaj do Grzegorza Kejciocha i chodź w ogóle mu powiedzieć, że być może jest ojcem. Myślę, że to jest dosyć poważna informacja. Cieszy się? No cieszy się, nie wiadomo, czy to twoje, to się cieszy. Chodź teraz do Boba. Bob, by, być może mam twoje dziecko w sobie. Albo Grzegorza, albo Blanki. To teraz chodźmy do tego... tego pana. A tam już było chyba. Mhm. Ogólnie no to wpadłam. No. No i zrobione. O, a kto to tu dzwoni? Sławomir Szpilka, pójdzie ze mną na, na randkę. Klub nocny. A co jej szkodzi, niech idzie. Pobawimy się trochę, nie ma też co przesadzać. Tańczenie w klubie w zaawansowanej ciąży? Tak, a czemu nie? Ja myślę, że to jest idealny moment na wybawienie się. Ostatnie chwile bez dziecka. Totalnie. Hej, jesteś na randce ze mną, pamiętasz? A weź, pajacu, wypad. Co mi będziesz mówił, z kim ja mam flirtować, a z kim nie? Wypadł stąd, ja się tu bawię. Trzeci trymestr za siedemnaście godzin. Chyba czas się pożegnać, nie dzwoń do mnie nigdy. Hit, to idź stąd, a nie niszczysz imprezę. Dajesz, dziewczyno, rządzisz! Yeah, slay! No i to się nazywa po prostu kobieta niezależna. Hmm, już koniec. Dobra, to do domu. Lub! Nie, no to jest jakaś porażka. Kochani, zaczęło się. Kochani, zaczęło się w końcu. Jezu, już myślałem, że się nie doczekam tego porodu. Dobra, dziewczyno, let's go. Dowiedzmy się, kto, kto to zrobił. O Boże, a jakie imię? Nie przemyślałem tego. Córka. Dobra, będzie Jolanta. Jest Jolanta. Dobra, chwila prawdy, kochani. Kto jest ojcem Jolanty? Bob! Miałem rację. Kochani, miałem rację. Czyli jednak Bob Pancakes. Było to w sumie oczywiste. Bob, wracaj z pracy. No to co? Chyba pozbywamy się reszty kandydatów. Usuń z rodziny. Następny.
No i co, kochani? Nasza Kate dostała to, co chciała. Córkę, rodzinę. Nic tylko pogratulować. Może dziwne metody miała, żeby to osiągnąć, ale zawsze coś. A ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Jeżeli wam się podobała ta przygoda naszej czerwonej Kate, to zapraszam do subskrybowania mojego kanału, bo nie wykluczam opcji pojawienia się podobnych produkcji na moim kanale. Dziękuję wam za oglądanie. Pa, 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 pa. Ale co, kochani, dla Jolanty proszę zostawić łapkę w górę, no bo to, co ona przeżyła w tym brzuchu, to, je, to, to jej. Ta trauma zostanie z nią do końca życia. A zresztą niech podziękuję mamusi. Ona czyta książki teraz, wielka czytelniczka. Dobra, pa, kochani buziaczki. No, pa. Dobra, no widzimy się za tydzień, czy tam kiedy, no. No, dobra, no, pa, pa, pa. No, ale no, ty się rozłącz. No, dobra, pa.